Beachy Head to kredowy przylądek na wybrzeżu kanału La Manche, niedaleko Eastbourne we wschodnim Sussex w Anglii. Beachy Head is a chalk headland in the English Channel coast, near Eastbourne in East Sussex, England. Klif ten jest najwyższym kredowym klifem morskim w Wielkiej Brytanii, wznoszącym się na wysokość stu sześćdziesięciu dwóch metrów nad poziom morza. The cliff is the highest chalk sea cliff in Britain, rising to a height of one hundred sixty-two meters above sea level. Powstał w późnej kredzie od sześćdziesięciu sześciu do stu milionów lat temu, gdy obszar ten znajdował się na dnie morza. It was formed in the late Cretaceous, sixty-six to one hundred million years ago, when the area was on a seabed. W erze kenozoicznej kreda została wypiętrzona. During the Cenozoic era, the chalk was uplifted. Gdy zakończyła się ostatnia epoka lodowcowa, poziom mórz wzrósł i utworzył się kanał La Manche, wcinając się w kredę i tworząc malownicze klify wzdłuż wybrzeża Sussex. When the last ice age ended, sea levels rose and the English Channel formed, cutting into the chalk and creating the picturesque cliffs along the Sussex coast. Działanie fal przyczynia się do erozji klifów wokół Beachy Head, na których często dochodzi do spadania kamieni. Wave action contributes to the erosion of the cliffs around Beachy Head, which experience frequent rock falls. Jednakże ruchy masowe zdarzają się rzadziej. However, mass movements are less common. Beachy Head stał się punktem orientacyjnym dla żeglarzy na kanale La Manche. Beachy Head became a landmark for sailors in the English Channel. Latarnię morską Beachy Head zbudowano na początku dwudziestego wieku na morzu poniżej klifu, zastępując starą i mniej wydajną latarnię morską na sąsiednim przylądku. Beachy Head Lighthouse was built in the early twentieth century in the sea below the cliff, replacing an old and less efficient lighthouse on the neighboring headland. Beachy Head jest najczęstszym miejscem samobójstw na świecie, obok mostu Golden Gate w San Francisco i lasu Aokigahara w Japonii. Beachy Head is the most common suicide site in the world, along with the Golden Gate Bridge in San Francisco and Aokigahara Forest in Japan. Klif jest popularną atrakcją turystyczną. The cliff is a popular tourist attraction. Nazwa Beachy Head pochodzi od francuskich słów oznaczających piękny przylądek. The name Beachy Head comes from the French words meaning beautiful headland.
To jest niebieskie.